No cześć, tu znowu ha0kier, to jest już drugi poradnik. I tym razem dostałem pytanie, jak zrobić jakąś ładną mapę. Żeby to ładnie wyglądało, tak? Żeby to nie wyglądało niezbyt fajnie. To tak, mamy naszego PaintNeta. Najbardziej polecam ten program i mamy tło. Wchodzimy w przeglądarkę, wpisujemy najprostszy Maps for Mappers. Bierzemy pierwszy link. Będzie w opisie, jak ktoś jest bardziej leniwy. Niech się załaduje, żeby nic nie było. I se zjeżdżamy. I mamy, o, na przykład mapę jakąś. Bierzemy w nią, klikamy. See full size. O, mamy całą mapę. Kopiujemy ją. Wchodzimy w naszego PaintNeta i wklejamy. I mamy... Chwilę. O, i mamy naszą mapę. No ale to wygląda średnio, nie? Dajemy warstwę. Najlepiej dwie. Tu już zależy, kto jak chce robić, ale to zaraz. I druga warstwa. A i na przykład chcemy, żeby to ładnie wyglądało. No to wchodzimy, bierzemy texture, bierzemy grafikę. I mamy różne tekstury, które możecie sobie wybrać, żeby jakoś to wyglądało. No że wezmę to. Wklejam. Zachowaj rozmiar. I mam. I teraz co? No bo kurde, gdzie to jest? A jak wezmę tak, to jest tylko to. Bierzecie właściwości i sobie wybieracie, które wolicie. Czy normalny na mniejsze, żeby to na przykład tak wyglądało. To jest akurat taka ta warstwa. No dobra, czy mnożenie, to wtedy dajecie na większe. Zależy, jak kto chce. Czy wypalanie, które ja najbardziej polecam. Kolory. Albo chwilę, zmienimy tło, bo ono najładniejsze nie jest. Dobra, weźmy z jakiegoś mojego pliku. Tam w tej texture macie wszystkie różne warstwy. Po prostu do wyboru, do koloru sobie wybierać. No i mamy warstwę, tak? I ustawiamy normalny, czy może mnożenie. Ja wypalanie najbardziej lubię. Ale to nie jest to. Weźmy takie mnożenie. O. Okej. No i mamy.
No mamy, <laughs> dobra. I teraz co dalej? No bo na przykład załóżmy chcemy wziąć country ball, tak? Nie, z country ballami drudzy nie. To dlatego otwieramy nową warstwę. Najlepiej, tak będzie najłatwiej. I robimy country balla. Ja już przygotowałem wcześniej. I jak nie wiecie, jak zrobić country balla, to w moich wcześniejszych poradnikach jest... W pierwszym poradniku jest, jak narysować ładnego country balla. Podeślę link w opisie. Bierzemy naszego country balla i wklejamy. Dostosowujemy wielkość. I mamy jednego country balla. No i mamy, tak, jest wszystko fajnie. Teraz załóżmy... No co załóżmy? No to mogę od razu pokazać też, jak robić już cały mapping. To mamy jednego bola i na przykład zróbmy następnego. A po prostu załóżmy tylko dwa zrobię, no bo długo by mi zajęło wszystkie robienie. Robienie wszystkich. Zmienimy na Ukrainę i zróbmy walkę ukraińsko-polską, jak to jest w większości. Mamy. O. Już przy okazji tutaj macie pół, dla leniwych to już to jest pół poradnika. Dobra. Mamy naszego drugiego bala. Powinien być większy, ale dobra. W miarę dostosowujcie. A nasze dwa bole. I jest ładnie, co nie? Jest wszystko fajnie. Teraz załóżmy, że zapisujemy. Zapisz jako. I tutaj ważne. Chwilkę. Utwórzmy jakiś nowy folder na to. Że najlepiej jest z folderem. I mamy. Bierzemy zapisz jako. Pulpit. Nie trzeba. Pora. Mamy poradnik. Aj. Dobra. Wieszujemy to 1. I bierzemy w PNG albo JPG, bo Movie Maker w tym przypadku po prostu nie wyłapuje od PaintNeta, więc trzeba zapisać w PNG za każdym razem. To może być trochę uciążające. I teraz musimy cofnąć. Ctrl Z albo strzałką, żeby to nam się rozdzieliło, bo to się samo złącza. I mamy. Zbierzemy różdżkę, na tym tle jesteśmy. Zaznaczamy kolory.
Na przykład, że taka Polska atakuje Ukrainę. Kolor, jak bierzecie ten, to radzę go rozjaśnić. Bo wtedy się trochę psuje i do tego nie za fajnie to wygląda. O, mamy walkę. I znowu zapisujemy. Oczywiście zapisz jako. Bierzemy 2 PNG, zapisz. Spłaszcz. I cofamy. Ctrl Z, to jest cofnięcie. Skrót. I można robić wojnę, tak? Na przykład załóżmy, że najpierw Polska tu zaatakuje trochę Ukrainę. Skrót klawiszowy do tego to jest F. Do bucketa. O, i teraz właśnie jest. To zmniejszamy tolerancję i się naprawia. I nie polecam, jak to jest w dużej ilości mappingu, że ludzie robią tak, że tak atakują te państwa. O, że biorą od razu, kurde, albo jeszcze lepiej. Chwilę, nie zaznaczyłem. Na przykład tak. No proszę was, co to jest? Co to jest, ja się pytam. Cofnijmy to. Ctrl Z. Dobra, mamy. Zapisujemy. Skrót klawiszowy to jest Ctrl Shift S. Cały czas zapisujemy jako Ctrl Shift S. Ja wolę skróty. <clears throat> Mamy pierwszą scenę walki. Zróbmy ich kilka. Skróty do różdżki to jest, trzeba kliknąć 4 razy F. I chwilę. Skrót do pobierania kolorów to jest K, jak ktoś tak woli. I rysujemy dalej jakby... Oj, teraz mój błąd. Zapomniałem cofnąć. Pamiętajcie o tym cofaniu. Naprawdę, bo potem zrobicie pół mappingu i co? I będziecie musieli cofać, bo zapomnieliście. Dobra.
Tutaj wam chwilkę przyspieszę, jak będę to rysował. Jest tylko rysowanie i pamiętajcie byle, żeby nie brać po prostu całych kawałków i żeby te w miarę to wyglądało, a nie, że zrobicie o tak. I potem jak to będzie wyglądać, granice będą po prostu cienkie, tak. Dobra, to widzimy się po chwili. Dobra,
We're back from the dead, dead, dead.
I załóżmy, że naszym wojownikom już starczy, już chcą pokój. No to tak. Ja tak najbardziej polecam. Bierzemy znowu i zaznaczamy kolory prawidłowe. I teraz bierzemy czarny. Odznaczamy. Oj, chwilę. Troszeczkę. Najpierw odznaczamy, o, bo tu się zepsuło. I bierzemy tu kształty. I bierzemy chmurkę, którą chcecie. Ja załóżmy wezmę to. Zmniejszyć trochę. O. A dobra. Nie wiem, już coś źle robiłem. Więc tu bierzemy najlepiej znowu nową warstwę. I bierzemy tą chmurkę. Jezus, ile faili. Bierzemy chmurkę. Teraz zaznaczamy środek i bęk. Magia. Bierzemy nasze narzędzia. Odznaczamy najpierw i bierzemy. Polecam troszeczkę zwiększyć jakąś czcionkę. No wezmę impakta dla przykładu. Bierzemy pokój. Zapisujemy. Cały czas oczywiście PNG. Oczywiście są różne style wojny, że to nie musiało trwać tak króciutko, jak ja to zrobiłem. Teraz możemy spokojnie tutaj zrobić tak. Wytnij, Ctrl X, skrót. I znowu robimy tak samo. I teraz, o, chcemy na Ukrainę, ale że ona tam ma mówić. To bierzemy i tu. Magia, nie? Okej. I tak samo tekst. Ona odpowiada. Wszyscy się cieszą.
O. W tym momencie mamy już praktycznie... O nie, chwilę. Chwilę, chwilę, chwilę. Wytnij. Ctrl X. I bierzemy to. Przepraszam, nie na tej warstwie, na tej. To zaznaczamy najlepiej na jasny szary. Tu tak samo. Państwa na biało. O. I znowu zapisujemy. Ctrl Shift S. Jak ktoś zapomniał, albo zapisz jako. Tutaj jest. OK. Teraz robicie granice. W zależności jakie wzięliście te no mapę, takie najlepiej zrobić granice. Ja osobiście biorę ołówek, przerysowuję to, a potem to jakby pogrubiam, bo ołówek, fuck. Ołówek nie ma różnych opcji jakby grubości, niestety to nie jest Paint. Za to no może być wam trudniej z granicami, ale dzięki temu powinny i wyglądać lepiej, i przy okazji inne rzeczy będą wyglądać lepiej. Pamiętajcie, byleby nie robić granic jak jajko jakieś. Bo dużo osób tak niestety robi, co nie jest najlepsze. Mniej więcej granice. Powinienem ją zrobić trochę grubszą, ale dobra. Teraz odznaczamy tu. Zaznaczamy to. Bierzemy na kolor. Tu tak samo i mamy. Teraz drugą, to drugą wam już przyspieszę. Jak już wiecie, jak zrobić pierwszą, to już drugą wam mogę przyspieszyć. No to widzimy się za chwilę. Dobrze, już jesteśmy. Mamy nasze granice. Załóżmy, bierzemy.
Bierzemy i zaznaczamy, jak tam to zapisaliśmy. Teraz może tak. Już zależy, jak chcecie już zapisywać. Załóżmy, że zrobię tak. Bole albo nowe, albo nie. Chwilowo zróbmy takie same. Zależność. Tutaj jako, że Ukraina i straciła, i zdobyła, to nie powinna się zmniejszać jej wielkość. Tak samo jak w Polsce. Ale jak jakieś państwo straci bądź dostanie, to zwiększać, zmniejszać. Tylko dostosujcie dobrze na przykład, nie? Załóżmy jak... Kurczę, nie mam pomysłu. Ale że na przykład takie Austro-Węgry jakbyście zrobili. To one są mniej więcej wielkości Białorusi, tak mniej więcej. No są mniejsze, ale nie dużo. I są takie strasznie wydłużone. To bala zrobicie na pewno mniejszego. Źle to wytłumaczyłem. Dobra, fail, nieważne. Tu już mamy naszą mapę zrobioną. Znowu zapisujemy. PNG, zapisz. I mamy, tak. Możemy minimalizować. Odpalamy Movie Makera. Dodaj zdjęcie i wideo. To jest poradnik, nie poradnik, tylko specjal, który już jest na kanale. Poradnik. Zaznaczamy wszystko. Otwórz i mamy. Teraz jak chcecie ustawić? Bierzemy zaznacz wszystko, edycję i załóżmy ustawimy na 3. Jest git, tak. Bierzemy animację, przejścia i tu też ustawiamy jak chcecie. Tutaj już tak załóżmy, że tak niech zostanie. Wchodzimy w edycję. Teraz znoście jak jesteśmy. Ustawiamy na wojnę jakąś inną szybkość, a nie jak u niektórych jest po prostu strasznie szybka ta wojna, co nie jest super. O i mamy 16 sekund przykładowego filmu. Ale na przykład chcemy jeszcze tu, załóżmy, dodać efekty, jak to się mówi, efekty dźwięków, w sensie, no, efekty dźwięków, kurde. Nieważne. Dobra, dodajemy muzykę. Bierzemy. Ustawiamy moment, w którym się zaczyna wojna. Załóżmy, że tu się zaczyna. Tak myślę, że się zaczyna.
Załóżmy, że się zaczyna od tego slajdu. To bierzemy i bierzemy. Ustaw punkt początkowy. Co jest? Co jest, kurde? Ha, nie przyniosłem, dobra, moja wina. O, jest, teraz się tu zaczyna. Załóżmy, że się tu kończy. To przesuwamy to tu. Bierzemy. Ustaw punkt końcowy. Co jest? Jezus! Jesus! Dobra, już rozumiem. Ustawiacie i teraz. No, nareszcie. I teraz można normalnie wziąć. Zapisz film. Bierzecie sobie. Zapisujecie, jak go tam chcecie i zapisz. Zapisz. Przyspieszę wam zapisywanie, żebyście nie musieli czekać. I teraz tak. Tego Movie Makera możecie zamknąć. Będzie, czy zapisać? Nie. Nie potrzebujemy tego. Teraz trzeba znaleźć nasz super film. Bierzemy, chwilkę, włączę wam tu dźwięki. Uwaga, może być głośno. I nie ma chwilą muzyki, nie? Dobra, to było akurat krótkie. Dobra, nieważne. Przy dłuższych najlepiej. Ja to po prostu źle dopasowałem. Ja wam pokazałem, jak to zrobić. I teraz odpalacie Movie Makera. Czy można wyłączyć? Film. Chwilę. Film przenosicie tutaj. Teraz znowu wam przyspieszę, bo tutaj Movie Maker musi przygotować film. Mamy nasz piękny film. I teraz muzykę jeszcze chcemy dodać. To bierzemy, dodaj muzykę. Wybieramy sobie jakąś chcemy.
Jak nie wiecie, skąd ją wziąć, tak, wchodzicie na przeglądarkę, bierzecie Music for Mappers. Tak samo jak z mapami. I na tą samą stronę was przekieruję. To jest takie <clears throat> podstawowe. I tutaj sobie możecie wybierać każdą muzykę, jaką chcecie. Link tak samo będzie w opisie. Mamy nasz film, dodaliśmy muzykę. Chwilę. Przy etapach wojny. Dobra, nieważne. Zapisujemy nasz film. AP1. Zapisz. Znowu wam przyspieszę. Ok, nasz film jest gotowy. Mamy nasz piękny film. Czyż nie jest on piękny? No i to chyba tyle z tego. No i co? No i nie wiem, może się dać suba, lajka, cokolwiek. Cześć.